Witajcie towarzysze, z tej strony Marszałek Daniel, a to jest kolejny odcinek z gry Europa Universalis cztery. Jak dobrze pamiętacie, w poprzednim odcinku podjęliśmy długą, wyczerpującą wojnę z Aragonią, która jednak doprowadziła do tego, że zdobyliśmy tutaj kawałeczek ich terenów tutaj na przy Włoszech i też podbiliśmy też troszkę terenów na Iberii. To tak malutki skraweczek, tak to jest taki tylko taki przyczółek, ale to już nam pozwoli w przyszłości nam tutaj otworzy nam drogę do podbicia tutaj całych, całej Hiszpanii, Portugalii i może innych. A ten przyczółek tutaj przy Włoszech przy, pozwoli nam też podbić tereny Tunezji i tam innych rzeczy z Afryki, dzięki czemu będziemy mogli mieć bardzo duże korzyści, które będą wynikały z handlu w Afryce. Ale jak na razie musimy kontynuować nasze działania, odpuśćmy muzyczkę, która tu leci. I w dzisiejszym odcinku postanowiłem, że jednak przydałoby się odbić te tereny, które z nami graniczą, jeżeli chodzi o Anglię, ponieważ to jednak trochę kuje mnie w oczy, jak jednak widzę tereny angielskie i no szczerze bardzo bym chciał ich, bardzo bym chciał odbić te tereny. Niestety, po tej ciężkiej wojnie, którą mieliśmy ostatnio, musimy trochę przystopować, jeżeli chodzi o nasze podboje, ponieważ no jednak musimy poczekać na manpower, on troszkę, na niego trzeba troszkę poczekać. Musimy też, właśnie przez to, że nam się muszą odnowić armie nasze i tam inne rzeczy, to nasz przychód troszkę mocno spadł i korupcja wzrosła, więc no postanowię was nie zanudzać tymi fragmentami i przyjdę do was, jak już odnowię manpower może i będę zamierzał atakować Anglię. Powiedzcie mi, co myślicie o tym formacie? Czy może właśnie tak skracać takie nudniejsze fragmenty, czy może zostawiać jej, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda tutaj ekonomia, jak tutaj to wszystko działa, jak tutaj robię sobie. No, to widzimy się po cięciu. Dobrze, moi kochani, już jestem. Muszę wam powiedzieć, w tej przerwie, kiedy ja rozwijałem swoje państwo i próbowałem je odbudować po ciężkiej wojnie, stała się tragedia, towarzysze moi. Zaatakowali mnie zbóje w koalicji przeciwko mnie. I teraz moim dzielnym sojusznikiem Kastylią, który ma Unię, to, to, co też jest bardzo ciekawe i trochę śmieszne, bo zaatakowałem jego sojusznika, a teraz on ma z nim Unię. I teraz będziemy musieli odeprzeć atak najeźdźcy. Powiem wam, nie spodziewałem się takiego zbójnickiego, normalnie noża w plecy. Nigdy się nie spodziewałem. Mam tutaj jakąś technologię, o, właśnie mogę sobie odblokować piątą militarną, chociaż tyle dobrego.
Widzę, mam też dyplomatycznej sprawę, ale to i tak. Czy ja mam chociaż lepszą od nich? Oni mają piątą, tak? To możliwe, że jest dobrze, słuchajcie. Może być dobrze. Osmani mają tutaj trochę lepsze technologie, ale to tam już kij z tym jak na razie. Tutaj w międzyczasie, kiedy była przerwa, zrobiłem e, odebraną technologię administracyjną. Tak pokrótce powiem szybko. Zrobiłem sojusz z Polską, nie wiem, czy to pokazywałem, czy nie. I co jeszcze zrobiłem? Chyba nic nie zrobiłem jeszcze. A, teraz trzeba przygotować nasze armię. Tylko dwadzieścia pięć tysięcy mi się udało odzyskać. Jak odzyskiwa-, odzyskiwałem manpower. Więc teraz, moi kochani, musimy tutaj, moi towarzysze, muszę obronić swój kraj przed najeźdźcami. Muszę na początek odzyskać morale, to jest najważniejsze. I się zjednoczyć, bo w kupie siła. Trzeba się jednak zjednoczyć i wtedy zaatakować. Nie ma sensu osobno. Trzeba wspomóc moich sojuszników. Da, atakujemy stolicę. Tam mamy swój fort, powinniśmy ugrać. Bardzo ładnie. Trzeba zaatakować tutaj te prowincje właśnie. Czy to ja mogę z nimi... Nie. Kto tą wojnę wypowiedział przeciwko mnie? Burgundia. Musimy spisować z Burgundią, czyli nie idziemy tutaj, tylko idziemy bardziej tutaj. Tutaj. Tutaj i tutaj. Właśnie, w tym wypadku, kiedy też mamy wojnę. A i niedobrze, będziemy mieli chyba, czuję pożyczkę, nie tutaj chciałem. Mm, nie mam profesjonalizmu armii, więc będę musiał chyba się zapożyczyć u szlachty, tylko no właśnie, chyba nie mogę. Czemu nie mogę? Nie mają na poziomie czterdzieści, ja im dam jakieś ziemię. Niestety chcą mnie okraść z moich ziem cennych, no ale muszę to zrobić. Niestety muszę prosić ich teraz o pomoc, bo mam ciężką sytuację w kraju. Jak bardzo bym nie chciał, to trzeba to zrobić teraz. No i rozchodzimy się po Burgundii. Atakujemy. Czy będzie potrzebna pomoc? Mam nadzieję, że nie. Bardzo ładnie. Trochę się niepokoję, ponieważ mój sojusznik tutaj nie dość, że ma separatystów z Grenady, to jeszcze ma tutaj... Są jeszcze ataki są ze strony Anglików, gdzie będę musiał mu zaraz pomóc, to trochę się boję, ponieważ jeżeli zostawię tą jedną armię tutaj, to bardzo możliwe, że przyjdzie ta czterdziestotysięczna armia Burbun-, Burgundczyków. Dobrze, chyba dobrze powiedziałem. Dobrze, podbiliśmy ich stolicę. To jest dobre. Trzeba rozbić armię, główną armię trzeba rozbić. To jest najważniejsze. Najlepiej jakby byli rozdzieleni. To by była najlepsza opcja wtedy. No a tutaj zbierzmy się i idźmy na nich szybko, póki jest bez reszty arm swoich papetów. Dobrze.
Chociaż nie da, teraz tutaj przydałoby się pójść. Niech oni, niech oni by wrócili najlepiej. No dawaj, wróć tutaj. No, teraz się rozchodzimy szybko. Da, tutaj jeszcze powinniśmy mieć tych armii. No i kurde, mam nadzieję, że sobie jednak poradzi tutaj Kastylię. To jest mój bardzo wierny sojusznik i przydałoby się jednak, żeby on przetrwał. Kiedy by ja mógł spisować? Wojna koalicyjna, czas trwania wojny. No nie wygląda to na, na zbyt ciekawie. Nie powiem. Trzeba ich zaatakować tutaj. Bretania też mnie atakuje. Mm, co oni Prowansję podbijają. Kurde, kurde, dobra. Możemy coś tutaj wybrać. Yy, myślę, że war taxy nam się teraz bardzo przydadzą. Za zero to tym bardziej. Właśnie, możemy wziąć jakąś tak. Myślę, że to i tak nam się przyda. Francja jest mocna, ale jednak tym bardziej nam się teraz przyda i umiejętność. Pójdziemy tutaj ich zabić. Bretanię. Niby dwa tysiące, ale jak się złączy do czterdziestotysięcznej, to jednak nie jest już tak malutko. Jednak każda armijka mała się nawet liczy. Boli mnie trochę to, że nie mamy dział, ponieważ mogliśmy wtedy szybciej te forty. A tak to tak niezbyt można te forty. Ona mam tutaj. Tutaj chcą odbić. Widzę. Tylko czy ktoś się tutaj dołączy? Mam nadzieję, że nie. Król umarł, wszystko umiera, co się dzieje? Towarzysze moi, pomóżcie mi, proszę. Bądźcie ze mną, pomóżcie mi duchowo, wspomóżcie, proszę. To jest ciężko, ciężka wojna. No, pójdziemy znowu na fort. Tak, na forcie powinni nas, powinniśmy mieć większe morale. Znaczy nie morale, ale powinniśmy mieć bonusy jednak z tego, że jesteśmy na forcie właśnie. No, do, dobra, są tutaj. Sycylii. Trzeba tutaj szybko wziąć właśnie, a, e, jak to się nazywa? Autonomię, tak. Kurde, papież jeszcze tu przyszedł, no te. Ajajajajaj, co tu mam? Dyplomatyczną, proszę, daj mi tę technologię. Już za chwilę będą działać. Czy oni mają już szóstą? Jeszcze nie. Jeszcze mogę to jakoś ugrać, chociaż Burgundia chyba ma szóstą, dokładnie.
No, myślę, że tego już nie ma sensu oblegać. A może tutaj oni na Paryż idą, o właśnie. Pięknie rozbijam ich armię. Już mamy siedemnaście procent, to może się udać. pięćdziesiąt dwa, czego wy... e, siły. No nie, no to musi się jakoś, musimy się bronić. No trzeba się bronić. Nic innego na to nie poradzimy. Trzeba się tu rozproszyć też. Grabić też prowincje, jakby się dało, bo jednak z tych prowincji grabionych jest złoto, które nam się przyda. I to bardzo mocno. Oj, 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 oj. No jest nieciekawie. No, atakujmy tutaj. Lecz co ja tu widzę? Nie, to Holandia, dobra. Myślałem, że mnie tu Szkocja atakują, którą, której gwarantuje niepodległość. Trochę jednak... No, trochę bym się zirytował, nie powiem. No, niech się odnowią morale. To jest ważne. No, niech się wszystko ładnie odnawia. Przydałoby się... A dobra, już tam bunty tutaj widzę w Hiszpanii zrobili sobie. No już trzydzieści procent jest, jest dobrze. Nie jest źle. Wojna obronna jakoś tam idzie. Oni idą teraz tutaj, ale oni idą tutaj. Więc ich tutaj zaatakujemy. Takie małe oddziały też warto atakować. Widzicie, trzy tutaj punkty. Znowu stolicę atakują. Wracamy, wracamy. Ten fort nam będzie ratował życie. To jest nasza taka deska ratunkowa. No i tutaj się znowu rozchodzimy. Tutaj widzę, papież będzie chciał atakować. Hmm, tutaj się zbierzmy. No i teraz razem tutaj, całymi armiami. Oj, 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 dajcie, uda, niech wam się uda. Dobrze. Pokonaliśmy ich wielką armię. To jest... Towarzysze, to wasza zasługa, to dzięki wam to się udaje. Ale jednak będę musiał zgrabić wasze prowincje. Jednak potrzebuję troszkę manpowera. Tylko dlaczego tu nie ma dźwięków? A. A, to mogę tak klikać, dobra. Dajcie mi to wszystko stąd. Ja nie chcę, ale ja muszę. Ja naprawdę nie chcę, ale ja muszę normalnie zrobić to. Muszę spalić prowincję. Może profesjonalizm mogę usunąć jakoś, czy coś. Profesjonalizmu nie mogę spalić. Coś jeszcze nie. Dobra, nie mogę. Inaczej.
Utrzymanie armii to jest największa moja bolączka. Może chcecie spisować jednak. Tak, chcą spisować. Może pieniądze mi oddacie. Oddajcie mi pieniądze. Pieniądze mi oddaj, dobrze. Reparacje mi daj za to wszystko. No, może trochę mniej, ale reparacje mi tak daj. To jest Burgundia, będziesz mi reparacje oddawała teraz. Hmm. A może jednak by tak to przedłużyć troszkę w sumie? Jakby tak wyciągnąć od nich więcej. Kto wie, może w sumie jak na razie nie jest aż tak źle. Mm. O, tak, tak, tak. Manpower popros-, poproszę. Mm, tutaj pieniędzy to ja nie mam. Burżuazja. Jakimś, dobra. Jestem w stanie to znieść. Dobra, dobra. Jest. O. Ojej, uciekamy, uciekamy, uciekamy. No, jednak chyba będę chciał pisować. Nie wiem, czy bym chciał to dalej toczyć. Reparacje wziąłem stąd, tak? Wziąłem reparacje. No, to będzie potężna odbudowa kraju. No i bardzo bym nie chciał. Niby sto pięćdziesiąt, niby stracili więcej ode mnie, bo dwieście trzydzieści tysięcy. No ale jednak ja, ich było kilkanastu tych krajów. Było w ogóle strasznie wiele. A ja byłem, a tu byłem tylko ja i Kastylia. I tylko chyba ta Kastylia mnie wyratowała też, między innymi. Dobra, teraz nareszcie trzeba będzie się naprawdę odbudować. Co tu trzeba? Kościoły trzeba zbudować, ale łupy wojenne to nie, to jeszcze poczekamy chwilkę, miesiąc. A jak to wygląda teraz? No jest źle. Jest okropnie. Chociaż nasze armie dałyby radę walczyć ogólnie, ale no, schodzimy do tego poziomu mniej więcej, żebyśmy coś zarabiali w ogóle. Żeby się jednak odnawiały te armie. Przydałoby się jednak tutaj trochę spłacić tego wszystkiego. No w sumie jeżeli i tak odnawiamy, chociaż tak troszeczkę zostawimy tutaj, żeby to się jednak odnawiało. A za te pieniążki, które mamy, weźmiemy sobie jakiegoś teoretyka, niech on, niech on mi zdobywała punkciki na, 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 niech zdobywa mi punkciki na ideę, bo idee mi będą potrzebne. Mamy jeszcze siedemdziesiąt lat, tak? Czy siedem? Nie, siedem.
Dobrze, z handlu coś tam jest. Niedużo, ale jest coś. Jak wygląda handel? Właśnie, koalicje jak wyglądają teraz. Trzeba chwilkę jednak odczekać. No, chociaż to mi się dało we znaki teraz. Dajcie mi tutaj stabilność. Ona mi pomoże przeżyć teraz. Ojej, jej, jej. Dobrze, dobrze. Hmm, czy tutaj mam na minusie, to poczekam. To już bym mógł wprowadzić za czterysta trzydzieści. Niestety nie mam takich pieniążków teraz. Muszę poczekać na to. Zacznijmy do tego, że Prowansja, jakby miał jakiegoś słabego władcę, to bym mógł tutaj, mógłbym mm, o prawa do tronu zgłosić się i wtedy bym rządził dwoma państwami. To by było mi bardzo na rękę. W ogóle jak nasz tych państw, no to już chyba się nie uda jak na razie. Trzeba poczekać do następnej elekcji. Nic na to nie poradzimy. Na ile ta technologia? siedemset dwanaście. No jeszcze trochę. Co byśmy tu jeszcze mogli porobić dobrego? Hmm, hmm. Dobrze, w takim razie znowu zatrzymam nagrywanie i jeżeli znowu się coś stanie, to jeżeli odbuduję mój kraj, to znowu może tutaj, chociaż tak, to znowu włączę nagrywanie, więc widzimy się po przerwie. Więc witajcie ponownie, już wróciłem. Jestem po wstępnej odbudowie kraju, moi towarzysze drodzy. Ci zbóje niestety strasznie wyniszczyli nasz kraj, ale nasza gospodarka na pewno da radę. Marszałek o to na pewno spróbuje zadbać, czyli ja. Jak widzicie, już ten manpower jest na takim poziomie, na którym już da się żyć, chociaż no nie zadowala mnie osobiście. Pieniążki są na poziomie trzy, chociaż zaraz będą na poziomie dziewięć. A nie, bo oni chyba trenują, tak? Tak. To tutaj odznaczymy to trenowanie. Jednych zost-, jednych zostawimy, chociaż niego chyba też trzeba, żeby to zadziałało. Wszystko poszło w dół. O, jest przychód na plus dziesięć. Jak patrzyłem tutaj przed przerwaniem nagrania, to właśnie można wprowadzić już nurt kolejny. Wcześniej można było za czterysta, ale teraz widzę, że to spadło wszystko i dzięki temu możemy wprowadzić nową technologię, ale my poczekamy. Te technologie, te jednak, e, pół roku nam da troszkę punktów, a te punkty są nam potrzebne. Poczekam, aż do zera zejdzie wszystko.
Tutaj nic nie brałem innego, jeżeli chodzi o ideę. A jeżeli chodzi o tutaj, to w sumie, w sumie nic nie ma. Jak na razie, co tutaj jest? Burżuazja, myślę, że teraz by nam była potrzebna. W ogóle zastanówmy się, jaki by był nasz kolejny cel. Naszym kolejnym celem by była e, Anglia, ale mamy tutaj... A właśnie nie mamy już. Mieliśmy dużo tutaj... E, dużą szansę na koalicję ostatnio. Znaczy w sumie nam ostatnio wybuchła. Po tym jak odczekałem chwilę, to właśnie widzę, że to ładnie spadło. Więc jeszcze tak z dwa lata, trzy. I chyba będziemy mogli wypowiadać kolejną wojenkę. Co by mi, by mi było bardzo na rękę, bo widzę, że Anglia już rośnie w siłę. Fajnie by było, jakby to się zgrało z czymś takim, jak na przykład ona by miała z czymś wojnę, czy coś tego typu. No nie powiem, żebym się ucieszył wtedy bardzo. Też bym bardzo chciał, żeby tutaj ich król umarł, ponieważ jakbyśmy nie mieli następcy tronu, bym mógł zgłosić roszczenia, dzięki czemu mógłbym ich zaatakować i objąć tam władzę, a to by mi było bardzo na rękę. Widzę, że tutaj Austria się też dostała tutaj tak nietypowo, ale dobrze. Znaczy już mogę brać technologię, tak, już mogę brać te technologie. Spokojnie. Mogę już tworzyć działa. Jaki mam force limit? Force limit mam za duży. A to czemu? Ja miałem teoretyka jakiegoś czy coś. Mm. Tutaj troszkę roczny prestiż. Dobra, niech będzie. Przydałoby się zbudować jakieś kościoły. Chociaż może tutaj tu by było pięćdziesiąt, a tu trzydzieści sześć, to pięćdziesiąt tutaj weźmiemy. Jednak pięć dziesiątych na jeden miesiąc to jest dużo, bo to nam podskoczy wtedy do dziesięciu. Bardzo chętnie też bym chciał się pozbyć Burgundii. No bo Burgundia właśnie przez nią mm, była ostatnia wojna, przez nią była ostatnia koalicja, bo to oni zainicjowali ją. Więc jestem troszkę niepocieszony. Widzę, że tu bardzo ładnie Polska się trzyma. Bardzo mi szkoda, że nie mogę objąć tu władzy troszkę, bo tu Brandenburgia mnie już trochę uprzedziła wcześniej. Niedobrze. Mm, idee nowe. W sumie teraz trochę już mogę brać po tym, jak mam dużo. Weźmy to. Po tym, jeżeli wzięliśmy technologię i jest ahead of time, to w sumie czemu nie? Mm, tutaj przydadzą się te bonusiki. Otrzymanie armii jednak fajnie jest, jak jest trochę mniejsze, a nie.
Tutaj jakieś bunty, coś ten tego, no przydałoby się jakoś podgryźć tą Anglię. Jakąś flotę może zbudować. Przesuńmy naszą flotę gdzieś tutaj może. A może Brytanię zaatakować. I w sumie to by było bardzo dobre, bo ona ma sojusz z jakimś czymś, Anglią i też czymś tam innym, jakimś niczym można by rzec. No, no, jakby tylko Kastylia chciała zagrać. Czemu wy nie chcecie? Jesteście zadłużeni. No w sumie po ostatniej wojnie to nawet rozumiem. Jak jestem wielkim mocarstwem, to oni też są wielkim mocarstwem, więc chyba im nie mogę spłacić. Troszeczkę mogę im wysłać pieniądze i mieć tylko nadzieję, że to coś pomoże. Mm. Ale wiecie co, wydaje mi się, że odcinek już dochodzi do dwudziestu minut, więc przerywamy to i dziękuję wam bardzo wszystkim za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania filmiku i zapraszam do następnego. Na razie.